Witam. Tak inwestycja skończona wygląda. Beton architektoniczny z firmy Concreto, taki beżowy, paski. Nie brałem systemowo, zwykła czarna farba Duluxa. Ta wygląda wyschnięte, tu wygląda tak, bo jest e, lakier położony. Ale to generalnie, no tutaj jest tak samo skończone, lakierowane było wczoraj. Tak to wygląda. czterdzieści, ile to jest? czterdzieści cztery metry. Poszło szczerze sześćdziesiąt, teraz powiem dwanaście, sześć, siedemdziesiąt dwa kilo poszło betonu. Producent wykalkulował, że pójdzie dwadzieścia chyba cztery. Dwa wiadra był producent, poszło sześć. Nie wiem, jak oni to liczą, ale to już nie mój problem. Ja robię bez materiału takie rzeczy. Mogę materiał ogarnąć, nie ma problemu, ale ile pójdzie, tyle pójdzie. Klient chciał w dwóch warstwach, bo gładź była biała, beton był, jak widać, tutaj beżowy. Tak z bliska wygląda. Klienci nie chcieli głębokich wżerów, więc w sumie jest na pośpę zrobione. I tyle. Dwie warstwy, tak jak mówię, czterdzieści dwa czy czterdzieści cztery metry, poszło siedemdziesiąt dwa kilo betonu, grunt szczepny, normalny, nie, przepraszam, nawet nie szczepny, N K P po prostu dałem, bo nie chciałem mieć kruszywa ze szczepnego. I tyle. Do następnego. Pozdro.